Budżet roku 2022 to dla nas jeden z trudniejszych budżetów, nad którymi pracowałem. Mamy szczęśliwie zamknięty projekt budżetu. Po stronie wydatkowej mamy blisko 6 miliardów złotych, po stronie dochodów miasta o 200 milionów złotych mniej niż w roku bieżącym, kwota 5 miliardów 200 milionów złotych. Przepisy Polskiego Ładu, tak, związane z podatkami wpływają na obniżenie tych dochodów, stąd mniejsze wpływy.
Na inwestycje przewidziano rekordową kwotę 1 088 mln zł, dzięki czemu uda się kontynuować takie inwestycje jak tramwaj na Popowice, 3-kilometrowa trasa, 7-kilometrowa trasa autobusowa, tramwajowa na Nowy Dwór, Aleja Wielkiej Wyspy, rozbudowa i budowę nowych szkół i przedszkoli. Jest to budżet, który wymaga od wszystkich radnych zrozumienia uwarunkowań ekonomicznych, w których aktualnie funkcjonujemy, tego, że coraz droższe jest funkcjonowanie miasta, coraz droższe są paliwa, szaleje inflacja. Mam nadzieję na jak najszersze poparcie dla tego dobrego budżetu na te ciężkie czasy.